Witam Was w kolejnym epizodzie. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć Wam na dwa pytania. Pierwsze z nich to to, czy warto jechać do Odessy, a drugie, ile taki wyjazd będzie nas kosztował. Żeby odpowiedzieć sobie na pierwsze pytanie, musicie sobie zadać kolejne pytanie. Co chcecie tam robić? Jeżeli chcecie zwiedzać, powiedzmy pojechać tam na weekend na dwa trzy dni, to moim zdaniem Odessa jak najbardziej na taki wyjazd się nadaje. Odessa jest zielona, ma swój niepowtarzalny klimat. Jest co zwiedzać, jest co robić, także takiego wyjazdu na pewno nie będziecie żałować. Niemniej, jeżeli w planach macie plażowanie, jedzenie gofrów, leżenie przez tydzień powiedzmy plackiem, no to w takim wypadku Odessy nie mogę wam polecić, już mówię wam dlaczego. To znaczy, że jest to tylko moje zdanie, być może komuś tam się podobało, niemniej w mojej opinii plaże w Odessie są paskudne, są małe, są wąskie, są brudne. Ta główna miejska przy delfinarium jest to najpaskudniejsza plaża, jaką widziałem w życiu. Podłoże, bo nawet nie można powiedzieć, że jest tam piasek, jest tragiczne. Mnóstwo jest tam ludzi, woda jest brudna, bo umówmy się, to jest to duże miasto, więc siłą rzeczy woda nie będzie krystalicznie czysta. Na tą główną miejską plażę nawet nie idźcie, tam nawet nie warto zajść, bo obrzydzicie sobie całe to miasto. Jednak te prywatne plaże, czy też te płatne plaże nie wypadają lepiej. Tam po prostu zastaniemy leżak przy leżaku, zero prywatności. No wygląda tak, jak ktoś jest przyzwyczajony i jego wczasy wyglądają tak, że jeździ na all inclusive i leży tylko właśnie na tej plaży hotelowej, no to na nim to, że tak powiem, nie zrobi negatywnego wrażenia. Niemniej jak ktoś lubi trochę prywatności, plażował gdzieś tam, powiedzmy w Tajlandii, na jakiejś dziewiczej plaży i tak dalej, no to tą Odessą będzie załamany. Druga sprawa, mm, ja wiem, że w większości to oczywiście nie dotyczy, niemniej Ukraina jest postrzegana przez wiele osób jako taką drugą Tajlandię, czy też taką Tajlandię Europy. Wiecie, że jedziecie tam i prostytutki stoją tak gęsto, jak u nas rozmieszczone są żabki czy biedronki. Każdy pewnie miał takie skojarzenie. Ja wiem, że jak jechałem pierwszy raz na Ukrainę, jechałem na wieczór kawalerski i mówiłem komuś, że jadę do Kijowa, no to od razu było <laughs> jedziecie na Ukrainę ruchać, nie? I tak to właśnie wygląda w wyobrażeniu wielu osób, że na Ukrainę jeździ się w celu takiej właśnie seks turystyki. I tutaj osoby, które mają takie oczekiwania, które planowały być może pojechać na Ukrainę w takim celu, też zawiodę. Niestety nie wygląda to tak. No nie jest to drugi Bangla Road czy Soi Cowboy. Zarówno w Odessie, czy w Kijowie, czy we Lwowie, no nie jest tak, że te prostytutki stoją na każdym rogu. Co prawda jest wiele lokali oferujących jakieś tam striptizy i tak dalej i podejrzewam, że w swojej ofercie mają, że tak powiem, pakiet rozszerzony. Niemniej no nie jest tak, że z ulicy sobie bierzecie dziewczynę i płacicie za nią powiedzmy dziesięć złotych. Kiedyś słyszałem taką anegdotkę, że ktoś jechał na Ukrainę, musiał umyć samochód i wziął prostytutkę zamiast jechać na myjnię, bo prostytutka jest tańsza niż pojechać na myjnię. No tak to też pewnie nie wygląda, acz nie zagłębiałem się w cennik, przyznam szczerze.
Niemniej jak ktoś szuka takiej pani do towarzystwa i przejdzie się w Odessie na przykład deptakiem w Arkadii, no to dość łatwo rozpoznać, które panie przyszły tam do pracy, no ale jak już wspomniałem, no nie jest tak, że prostytutki są wszędzie. Druga sprawa to też taki zakorzeniony w polskiej świadomości mit, to to, że jedziemy na Ukrainę i bierzemy dwie stówy, jesteśmy królami życia i tam mamy właśnie te prostytutki, wódkę i tak dalej. No i owszem, wódka będzie tania, yy, ale to w zasadzie tyle i to zwłaszcza w Odessie, która jest, ale zresztą i Lwów i Kijów też nie są tanimi miastami, ale, to, ale w Odessie jak ktoś jedzie tam na taki tani melanż, to zdecydowanie może się rozczarować i tu płynnie przejdę do tej kolejnej części tego filmu, czyli ile to wszystko kosztuje. Pierwsza rzecz, do Odessy można dostać się, jak mniemam, na wiele sposobów, czy to transportem lotniczym, czy pociągiem, czy, czy autobusem. Niemniej moim zdaniem nie warto rozważać niczego poza samolotem. Już mówię wam czemu. Gdy leciałem do Odessy z Gdańska, to za swoje bilety, acz zaznaczę, że o czternastej czy piętnastej podjąłem decyzję, a o dwudziestej pierwszej byłem już w samolocie. Za swoje bilety zapłaciłem niewiele ponad tysiąc złotych z ubezpieczeniem. Acz najtańsze loty z wyprzedzeniem mniej więcej dwutygodniowym, które znalazłem do Odessy, kosztują mniej więcej sześćset pięćdziesiąt złotych. Mm, czyli gdzieś tam z jakiegoś dużego lotniska w Polsce dostajemy się do Warszawy powiedzmy w godzinkę i kolejne dwie godziny do Odessy, doliczając tam dojazdy z lotniska na lotnisko i tak dalej, daje nam to powiedzmy pięć godzin w podróży. No a teraz wyobraźcie sobie, że ktoś jedzie z tego Gdańska pociągiem najpierw do Przemyśla, później z Przemyśla do Odessy i na dobrą sprawę w jedną stronę pewnie też zapłaci z dwie stówy, także w dwie strony daje to cztery stówy, gdzie samolot kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. No to moim zdaniem warto te dwie i pół stówy dopłacić i, i polecieć tym samolotem, być szybko na miejscu, nie być po podróży zmęczonym i tak dalej. Niemniej jak ktoś się chce tłuc pociągiem, to z tego co się orientuję, pociąg z Przemyśla nocny kosztuje około trzydzieści pięć euro w jedną stronę, czyli no powiedzmy sto pięćdziesiąt złotych. Kolejna sprawa to nocleg. Tutaj rozpiętość cen, jak w każdym mieście, jest bardzo różna. Najtańsze miejsce noclegowe, jakie znalazłem, to szesnaście złotych, acz oczywiście jest to pokój wieloosobowy, ileś tam osiem czy dziesięć łóżek, także jak ktoś podróżuje paczką, no to wynajęcie takiego dużego pokoju na całą grupę może być fajne. Niemniej ja na pewno nie chciałbym spać z obcymi ludźmi, no ale są ludzie i ludzie. Jeżeli macie trochę większy budżet i chcecie spać w hotelu, no to ile to będzie kosztować? Tutaj też oczywiście jest ogromna rozpiętość, bo hotele potrafią kosztować kilkadziesiąt złotych, a potrafią kosztować dziesięć tysięcy. W zasadzie to jest najdroższe miejsce, jakie widziałem. To apartament dwieściepięćdziesięciometrowy, dziesięć tysięcy po zniżce osiem i pół. No niemniej raczej takiego apartamentu nikt z was nie będzie brał. Także ile kosztuje taki przyzwoity hotel? Przejrzałem z grubsza ofertę i za pokój dwuosobowy w centrum w miarę przyzwoitym hotelu, w takim wiadomo, nie jakieś mega luksusy, ale taki, no taki okej, No to taki pokój dostaje, no to taki pokój dostaniecie już za sto pięćdziesiąt złotych. Z mojej strony mogę polecić, jak mówiłem w poprzednim epizodzie, Boutique Win Apartments. Tam co prawda pokój jest nieco droższy, ja płaciłem dwieście złotych w tygodniu, weekend kosztuje on około trzysta złotych. No niemniej tam był naprawdę wypasiony apartamencik, jakbyście chcieli, to tam śmiało możecie brać. Kolejna rzecz to transport po mieście, do wyboru oczywiście mamy transport miejski, no ale mamy też bardzo tanie Ubery. Za jeden przejazd marszrutką po mieście zapłacimy niecałą złotówkę. Niemniej nie będzie to komfortowy przejazd, bo zwykle będzie w napchanej marszrutce, będzie ona nagrzana od słońca. Co więcej, ten ich system, co więcej, system przystanków ukraiński niekoniecznie może być dla Was jasny. Natomiast Ubery również są bardzo tanie, bo za przejazd z lotniska do centrum zapłacicie około dziesięć złotych. Także moim zdaniem nie warto się zastanawiać, zwłaszcza że raczej tymi Uberami nie będziecie jeździli nie wiadomo ile. A właśnie taki przeciętny przejazd po mieście z punktu A do B no kosztuje około dziesięć złotych, poniżej dziesięciu złotych. Także no moim zdaniem stawiajcie na Ubera, niemniej alternatywnie macie tą marszrutkę za około złotówkę od osoby, także transport po mieście jest naprawdę tani. Jeżeli chodzi o ceny w restauracjach, to można oczywiście jeść budżetowo. No to to jest jak w każdym mieście. Można jeść budżetowo w Puzatej Chacie, pod korek najecie się za dwadzieścia złotych, a możecie jeść w Bernardazim za dwie stówy i niekoniecznie będziecie aż tak mocno najedzeni. Jednak jak, jak, jeżeli podróż ma być ekonomiczna, posiłki mają być ekonomiczne, to Puzata Chata. Obok Puzatej Chaty macie od razu McDonald's, także tam też na pewno nie przepłacicie. Natomiast jeżeli chodzi o taką typową, tanią restaurację, ale już restaurację, a nie stołówkę jak Puzata Chata, to do wyboru macie na przykład kompot, tam też nie zapłacicie wiele za obiad. Co jest tanie? Tanie jest na pewno lokalne piwo. Czy jesteście w Odessie, czy w Kijowie i tak dalej, to jak bierzecie w restauracji lokalne piwo, to za nie nie zapłacicie dużo. Natomiast jeżeli będziecie brali jakieś zagraniczne, no to za to już przepłacicie słono, nawet powiedziałbym, że drożej niż w Polsce. Kolejna rzecz, płatne atrakcje. Ja tutaj nie korzystałem z nie wiadomo ilu, w zasadzie tylko z kolejki linowej. No, czyli koszt kolejki linowej to około dziesięć złotych. Niemniej do wyboru macie kartę odeską, kartę miejską, za którą zapłacicie około osiemdziesiąt złotych na dobę. Acz nie wiem, czy ona obejmuje na przykład to delfinarium i inne tego typu atrakcje, delfinarium, akwarium, zoo. To musicie już sami sprawdzić. Sam wstęp do delfinarium kosztuje około czterdzieści pięć złotych, także jest dość drogo. No i moim zdaniem jest to taka rozrywka. Jak ktoś jest świadomy, jak to wygląda, no to tam nie pójdzie.
Jak ktoś jest nieświadomy, no to polecam się uświadomić. Eee, no. Także delfinarium kosztuje około czterdzieści pięć złotych, ale niekoniecznie polecam tam iść. No i moja wiedza o atrakcjach kończy się w zasadzie na tym. Mamy to z grubsza wszystko omówione, także może na koniec postaram się to nieco podsumować. Ile kosztuje weekend w Odessie? Zaczynamy tak. Dolot sześćset pięćdziesiąt złotych. Przy założeniu, że podróżujemy w dwie osoby i wybierzemy hotel z tej średniej półki, no to weekendowy nocleg dla osoby sto pięćdziesiąt złotych, także to nam daje osiemset złotych. Jedzenie, zakładając, że raz zjemy w puzatej chacie, raz w jakiejś lepszej restauracji, coś tam zjemy, jakąś przekąskę, kupimy napój na mieście, no to myślę, że z górką można liczyć już stówkę na dzień, także na weekend dwa dni dwieście złotych, to już nam daje tysiąc złotych. No i transport po mieście. Jak będziecie podróżować marszrutkami, no to myślę, że spokojnie dziesięć złotych. Jeżeli chodzi o płatne atrakcje, to myślę, że w tym podsumowaniu możemy je pominąć, ponieważ to zależy tylko od Was, co wybierzecie. Podsumowując, za taki weekend w Odessie, nie wliczając to płatnych atrakcji, zapłacimy około tysiąca pięćdziesięciu złotych, no powiedzmy tysiąca stu złotych, a trzeba pamiętać, że są to tylko szacunki i przynajmniej <laughs> mi nigdy nie udaje się zmieścić w dokładnym budżecie, zawsze wychodzi mi więcej, także jak chcecie spać spokojnie na wyjeździe, no to dołóżcie sobie tą górkę dziesięć do dwudziestu procent i wtedy na pewno nie będziecie musieli się niczym martwić, że wam zabraknie pieniędzy czy coś. Z mojej strony to tyle, jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę. Natomiast jeżeli byliście w Odessie i chcielibyście podzielić się waszymi kosztami, to śmiało piszcie w komentarzach. Tymczasem do zobaczenia, na razie, cześć.